Prezentuję pierwszego gołąbka. Wiktor mnie tutaj poprosił o takie, no, najlepsze takie, a tutaj jest taki rodzynek mój, gołąbek o numerze 3253. Jest to syn mojego, no, najlepszego gołąbka rozpłodowego w hodowli, 10908, tak zwanego Barko gołąbka i naszej gwiazdy, samiczki 0176 17 8 numerek, która wygrała w tym roku lot z Brukseli narodowy w całej trzeciej strefie regionu czwartego Kraków przy odległości 1125 km. Gołąbek jest oczywiście w trakcie pierzenia, późny. Polecam, no polecam bardzo. Taki gołąbek no miał zostać u nas, ale no niech idzie dla ludzi.